Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sabotażysty. W sensie oglądają sabotażysty, nie sabotażysty, no ale dobrze wiecie, o co chodzi. No w ostatnim odcinku Sabotażysty ja widziałem w komentarzach, że mi pisaliście, że zauważyliście, że Patecki nie grał na tych swoich tych y, organkach pod koniec. Zaczął grać z tymi góralami, tańczyć z nimi, zamiast y, robić jakby swoje zadanie. I przez to podejrzewacie, że on jest sabotażystą, więc wziąłem to pod uwagę, od razu daję, jakby mówię na początku i obstawiam, że ludzie wywalą Pateckiego, bo i tak go mieli wywalić już przed tym. No i też wywalą Marty Renty. Jakbym miał obstawiać dwie osoby, zobaczymy, czy się to będzie zgadzać.
Mogę za- zająć jedną minutę? Jak już część wie, to moją decyzją jest odejście z programu i bardzo bym chciała, żebyście na mnie zagłosowali, okej? To nie jest y, absolutnie nic personalnego do nikogo, bo spędziłam tutaj bardzo, bardzo, bardzo miło czas, ale po prostu mam niektóre rzeczy prywatne.
Ej, nawet trochę przykro się zrobiło. Przykro dlatego, że ja się spodziewałem, że ktoś ją wywali, a nie, że sama odejdzie. Chyba że specjalnie tak zrobiła. A, wiedziała, że i tak odpadnie, no i teraz powiedziała, nie, ja przez prywatne te chciałabym odejść. Ale mądra, kurde. I potem Marty Renty będzie chodzić i chwalić, że no ja to bym wygrała sabotażystę, bez problemu, ale wiecie, tam prywatne coś się wydarzyło i musiałam odejść sama.
Z racji tego, że jestem uczestnikiem stuprocentowym, rozumiem. Od pierwszego dnia tutaj zdarzały się jakieś drobne pomyłki, czy to ten słynny, słynne graffiti, czy tutaj czasami zarzucane mi lekkie może przeszkadzanie w zadaniach.
Nie, może już mam trochę takie przekonanie, że on jest sabotażystą, przez to jak on tak mówi, to jeszcze tym bardziej się w tym podtrzymuje, że no on tak jakby, wiecie, tak grał trollowo, trollowo, jak zauważył, że troszeczkę jest zagrożony, to już zaczął grać jak, no ja jestem uczestnikiem i tak zaczął się angażować w te debaty i tak dalej, na serio. No trochę się zmienił. Że wiecie, gdyby był tak głupkowaty na początku szczerze, a nie dlatego, że był sabotażystą, to raczej by był dalej głupkowaty, no i by miał takie, no jak go wywalą, to go wywalą, przynajmniej była beka i tyle. A teraz trochę jakby się wczuł w grę, hmm.
Czy piramida, jak zwał, tak zwał, z paluchami wbitymi w środek.
No bo kto trzymał?
Ale nie trzymałeś tak, tylko paluchy były wbite od góry. Potem szukałem cię, żeby wyjaśnić i cię znalazłem w pokoju.
No, bo mogliśmy iść do pokoju.
No i co tam? No ale byłeś tam z operatorem.
No, no uwidzi, jak będziemy to oglądać. No, nie, ale...
Znaczy wiesz, ja tylko chcę się dopytać, dlaczego jakby tam byłeś i czemu te paluchy były tak, wiesz.
No zapowiada się na to, że faktycznie Patecki odejdzie, Marty Renty to dobrowolnie oczywiście odeszła, ona by na pewno nie została wyrzucona. To Góral by był jedną z takich opcji, którą jako następną bym chyba obstawiał, że on mógł faktycznie być sabotażystą, no bo tak, żeby, bo on wtopił się w ten lód kalucha, dosłownie jakby, nie wiem, specjalnie tak dociskał te palce, trochę tak to wygląda, ale z drugiej strony jakby był sabotażystą, to by bardziej uważał, żeby nie było tego tak perfidnie widać, więc no nie wiem, nie wiem, może nie.
Kto chce głosować na Pateca?
Był okej.
Ja nie widzę. Podnieście ręce, kto chce na mnie zagłosować.
No chcę się dowiedzieć po prostu, czy jakby co sądzicie i czy...
No to proszę. Tak? Prawo Marcina?
Ja będę No.
Ty chcesz na mnie zagłosować? Góral? Taki jesteś? Na mnie?
Dobra, potem będziesz grał.
O, dobra, Góral i Gimper mają jaja, żeby wprost powiedzieć, że no ja głosuję na Pateca. Prawo Marcina tam poszła ręka w górę w momencie, gdy Gimper poszedł rękę w górę, ale e, śmiesznie, śmiesznie w sumie Pateca i reaguje, tym bardziej reaguje jak jakiś sabotażysta i totalnie się nie zdziwię, jeżeli się okaże, że faktycznie był sabotażystą. Strasznie mnie tylko ciekawi to, czego nie widzieliśmy, jeżeli chodzi o Pateca i jego sabotowanie, bo, bo tak to zbytnio nie pokazywał tego, nie?
Ja gdybym była sabotażystą, to zachowywałabym się po prostu W sposób, jaki się zachowuje Oskar, tak samo w pierwszym zadaniu, ponieważ po prostu ja bardzo pilnowałam wszystkich granic i tak dalej. On sobie troszkę postał, w sensie robił wszystko, wpadł na super pomysł.
Ja już wielokrotnie mówiłem, że mnie ten Oskar też irytuje. Ewidentnie widać, że tam atencji szuka, żeby wbić na jego kanał, bo Rezi go teraz boostuje z minionkiem tego Reziego będzie mu dał procent, ale ta Julia Machunik ewidentnie za bardzo, za bardzo na niego wierzę do momentu, że no to raczej jest logiczne, że on nie jest sabotażystą, tak mi się wydaje, no nie pokazał jakichś giga takich cech sabotażysty, bym powiedział.
Gramy być albo nie być. Jeżeli odpadnie nasz przyjaciel Oski, to będą to słabe czasy, dlatego musi odpaść prawdziwy sprawca problemów, czyli Patec, którego obserwuję od pierwszego dnia. Mega spoko ziomek, pozdrowionka, ale psujesz stary grę.
A to nie tak, że on w sumie tylko przypadkiem, dosłownie jedna rzecz, czyli to narysowanie poza obszarem to psuł, a tak to on bardzo pomagał w tej grze, tak kojarzę, no ale nie wiem, no mogę się mylić, no ja też lubię Pateca, więc nie będę obiektywny.
Głosujemy również niestety na Oscara.
W sumie to są istotne informacje, bo jeżeli ona była sabotażystką, no to raczej by nie zagłosowała na Oscara, no bo wiedziałaby też, że on jest sabotażystą. Czy sabotażyści o sobie nie wiedzą? Chyba wiedzą o sobie, mi się wydaje. No to jeżeli ona teraz głosuje na Oscara, no to prawdopodobnie Patec faktycznie jest sabotażystą.
I teraz zagłosuję na... Dobra, prawo Marcina. Dobra, cyk.
Jeżeli Patec był sabotażystą, to był dość głupim sabotażystą, bo on teraz na prawo Marcina losowo głosuje, mimo tego, że każdy mówił, że tam na Oskiego będzie głosował i on jest drugim podejrzanym, więc raczej statystycznie lepiej by mu było na Oskiego zagłosować, mimo tego, że... No nie wiem, dziwne. Chyba że Oski jest faktycznie też sabotażystą. Jezus, ale te, te, ta gra ta, taki mętlik mi daje w głowie.
Czyje głosy chcesz zablokować dzisiejszego wieczoru?
Bo mam jeden.
Możesz zablokować jedną osobę całkowicie.
No nie, to tym bardziej na Oskiego powinien zagłosować, bo wtedy on by mógł zostać, bo by zablokował po prostu głos Gimpera, bo wiadomo, że Gimper na Pateca będzie głosował i tyle.
Oczywiście z Martiem.
Jej, dziękuję. Bardzo dziękuję.
Najbardziej radosne.
Top dziesięć reakcji na wyrzucenie z programu.
Ciekawe, w sumie ktoś by musiał sprawdzić, kiedy na, y, wyszło Love Never Lies, a kiedy nagrywali y, ten właśnie program Reziego, bo może to się zbiegło w czasie i ona wtedy ogarnęła, że ma duży hejt po tym Love Never Lies i może dlatego się źle czuła. Nie wiem, no jest taka możliwość.
Się pożegnać z Oskim, którego wygłosowaliście. Oski, pożegnaj się z wszystkimi i idź się spakować.
Dziwne, że i tak Patecki, no pe- pewnie przez to, że zagłosował głos Gimpera, zgaduję, że tak to się wydarzyło, ale dziwne, że Patecki nie odszedł, zgaduję, że w kolejnym odcinku odejdzie, no chyba że jakoś mega się pokaże, zobaczymy. Ale Oski to dobrze jednak, że odszedł, w sensie on mnie troszeczkę irytował, no tak minimalnie, nawet jeżeli nie był sabotażystą, to jest, to był taki minimalny case Marty Renty, takie dziesięć procent Marty Renty.
Poza tym to był dobry ziomek i jeżeli był sabotażystą, to naprawdę nieźle nas okłamał, bo ja nie wierzę w to, że on nim jest. A jeżeli jest, to jest naprawdę niezły i zrobi karierę w social mediach.
Tu oczywiście mówi o Oskim, zgaduję, że Rezi to specjalnie dał, żeby pokazać, że Oski bardzo fajnie oszukiwał. No nie.
I że u niego e, na drzwiach była naklejka z logiem sabotażysta.
Bo oni nam ją nakleili, o czym powiedział mi Góral.
No właśnie. No i dlatego, no właśnie, a do mnie podszedł jakby e, świadomie, że on ją Nakleił z tekstem: wszedłem przypadkiem po coś tam do pokoju Gimpera i tam na drzwiach była naklejka z, z logiem sabotażysta i dlatego,
Nie, nie, poczekajcie, czy właśnie w tak oczywisty sposób ujawnił się sabotażysta, czyli Góral? Bo Góral mówił o naklejce, którą sam przykleił sabotażysty i w taki sposób chciał dać trop na Gimpera. Naprawdę?
że nagle ją tam zobaczyłeś, tak?
To czyj to był pomysł, żeby przekleić naklejkę, nie, Krystian?
No akurat tu mogę też powiedzieć, że zauważyłem naklejkę.
I w sumie to tym bardziej by potwierdzało, że Patecki nie jest sabotażystą, bo skoro, skoro by był sabotażystą, no to nie sprzedałby tej naklejki. Wiedziałby, że on odpada, no i tyle, a tak to i on będzie na celowniku i teraz jeszcze Góral. Takiego czegoś jeszcze nie było. Ciekawe, czy teraz, skoro jest ujawniony sabotażysta i głosowanie jest dopiero po kolejnych zadaniach, po kolejnym całym dniu, to może perfidnie sabotować po prostu. Jakby w taki bardzo oczywisty sposób natracić jak najwięcej pieniędzy, bo i tak odpada.
Myślała i przekazała dalej grupie, że prawdopodobnie w pokoju u Gimpera u prawa Marcina jest sabotażysta, no bo ja tak zaczęłam myśleć i dlatego potem mówiłam dalej, że kurde, jest ta naklejka na tych drzwiach i próbowałam się zastanowić, czy mogła tam być wcześniej, czy wiecie, nagle się pojawiła, no bo to ma jakby znaczenie.
Tylko z drugiej strony, kto normalny by nakleił w pokoju, gdzie jest sabotażysta, naklejkę sabotażysty? No to by było zbyt oczywiste i zbyt łatwe dla uczestników w takim razie, nie? Więc jakby nie patrzeć, to nie do końca musi potwierdzać, że Góral jednak jest. Trochę się nakręciłem, wybaczcie. Ale to, że chodził i hachmącił i mówił, że to może mieć jakieś znaczenie, no to to, to już jest druga rzecz.
Z góralem tylko. Czy byłybyście w stanie na kartce A cztery rozrysować pokój sabotażysty i
Tak, tak.
Myślę, że mniej więcej tak.
zaznaczyć, i zaznaczyć mhm. punkty, bo być może trafią osoby, które w nim nie były, raczej na pewno.
To byłoby zajebiście, gdzie patrzeć.
No.
Ej, to jest bardzo dobry pomysł.
Napiszcie, gdzie...
Ale mądre, Jezus, nie, prawo Marcina i Gimper to są zbyt duże mózgi na tych sabotażystów. Oni nie mają szans z nimi po prostu, no chyba że jeden z nich jest. To gra naprawdę mega dwieście milion I Q. No bo żeby rozrysować specjalnie plan, żeby przyszli uczestnicy, jak wchodzą tego sabotażysty pokoju, wiedzieli, gdzie dokładnie patrzeć, gdzie ktoś jeszcze nie patrzył, dzięki temu będą mogli tak naprawdę wiedzieć wszystko o tym pokoju sabotażysty.
Nie. Ja, nagle ja, nagle ja, a, a i zapominamy o wszystkich innych, którzy...
Wiesz, wszystkich innych już po prostu nie ma, tylko ty zostałeś.
Nie, nie. Jakby nie będę tutaj zrzucał, bo prawda, ja nie jestem, jak to się mówi, sześćdziesiątą. Uważam, że wiesz, tam było też trochę parę innych osób, a ja tylko dlatego, że co, że powiedziałem dwa słowa za dużo, no i nagle wszystko, wszystkie celowniki na mnie.
Nie, dobra, Patec już gra jakby w pełni wiedział, że go po prostu wywalą, no bo ciężko jest, w sensie naprawdę ciężko, jeżeli chodzi o to, kto mógłby być sabotażystą i kogo jeszcze wywalić, a kogoś wywalić i tak czy tak muszą pod koniec tego dnia, więc prawdopodobnie zrobią to jemu właśnie, dlatego on po prostu śmieszki sobie robi, tak mi się wydaje.
Czy ci pierwsi będą mogli przekazać coś później kolejnym, żeby im było łatwiej zrobić?
Może.
Ja o tym myślę, bo czuję się niepewny w nartowych rzeczach, nie? I na pewno nie chciałbym być
No, ja to samo.
Słuchajcie, ja wam coś powiem, nie?
pierwszy.
Mi się wydaje...
Warunki na narty są średnie.
Tutaj taka ciekawostka, bo oni podejrzewają, że to będzie jakiś wyścig nartowy i oni sami mają kolejność, jakby kto idzie pierwszy, a kto ostatni sobie ustalić między sobą. Okej, tylko jeżeli to będą nartowe rzeczy, to może dlatego Martinenti już nie chciała brać udziału, bo ona mówiła, że nie, narty, nie, <laughs> narty, narty nigdy w życiu. Więc może o to chodziło, że Rezi wiedział i jej dał znać, że ej, W jutrzejszym programie może być lipa.
Dziś uczestnicy zmierzą się z torem przeszkód na skuterze śnieżnym. Czeka ich pięć stacji, na których będą musieli wykazać się celnością i stalowymi nerwami. Zadania obejmują rzut nożem do celu, strzelanie z ogromnej procy, rzut toporem, strzelanie z repliki A S G oraz strzelanie z łuku. Każdy uczestnik ma tylko trzy próby na trafienie. Jeśli mu się nie uda trafić w cel, czeka go runda karna na skuterze.
A, czyli po prostu czas, w którym oni to skompletują, tak? O to chyba chodzi? No dobra, no może być nawet ciekawe pod względem jakby aktywności dla nich, ale pod względem kontentu, no zobaczymy, czy to będzie faktycznie ciekawe, czy nie. Bo ja nie wiem, gdzie tu sabotażysta może sabotować, nie wiem, ukradną łuki?
Im więcej rund karnych, tym dłuższy czas przejazdu. A to właśnie może wzbudzić podejrzenia, ponieważ to czas jest tu najważniejszy.
A dobra, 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 czyli jednak niekoniecznie. To, to, to jest kolejne z tych zadań na zasadzie albo ktoś jest bardzo zły, albo ktoś jest sabotażystą. No bo wiadomo, że nie każdy będzie potrafił strzelać z łuku idealnie, czy tam z pistoletu, czy coś takiego, więc to, że ktoś dłużej będzie robił, to niekoniecznie od razu oznacza, że jest sabotażystą. No, no dobra, no to takie średnie zadanie.
Jest to zarąbista paczka instruktorów i świetne przygody na skuterach śnieżnych. Serio, z całego serducha polecam. Nie jest to reklama płatna żadna, po prostu.
Po prostu dostaliście skutery za darmo instruktora, no jakby, no wiadomo, że to nie jest płatne, ale y, koszty programu się obniżyły, no.
Runda karna! Jazduja! Kaluch nie trafił nożami do celu. Czeka go runda karna, co oznacza, że jego czas znacząco się wydłuży. Ciekawe, jak to wpłynie na jego pozycję w grze.
No nie, no ale to jest bardzo, bardzo ciężkie, strasznie ciężkie, żeby trafić nożami do celu. No i no zazwyczaj generalnie nie wiem jak wy widzowie, ale ja mam rzadko tak, że rzucam sobie na przykład w ścianę nożami, więc to może być coś nowego, pierwszy raz coś robić, więc, więc wiadomo, że nie będzie każdemu szło idealnie za pierwszym razem.
Zastanów się, co robisz. Ale nie, nie, zastanów się, bo to jest... Nie! Traf, trafiłeś, zaliczony, stary.
Dobra, Kaluch robi taki tryhard, że nie ma szans, że on jest sabotażystą. Coś tam z tyłu głowy miałem go w podejrzanych, ale teraz na pewno już nie, no bo tego to w sumie nikt nie widzi, czy on tryharduje, czy nie na początku. A on dosłownie nawet już nie słucha instruktorów, bo wie, że oni tam są, tylko żeby go spowolnić. On po prostu musi trafić w tarczę i tyle, nawet nie musi trafić tak, żeby się wbiło.
Od teraz nie możesz się odzywać. Za każde odezwanie się pięć stów.
Dobra, czyli im nie da wskazówek, żeby ignorować po prostu w pełni tych, tych y, ludzi, co niby mia- mają tam pomagać. Ale może to jakoś pokazać w jakiś sposób chyba, tak mi się wydaje.
Pomimo tego, że finalnie runda została zaliczona, Julia przekazała swojemu kierowcy, że musi wykonać rundę karną. Okej?
I to jest tylko dowód na to, że Julia Machunik nie jest sabotażystą, ale no na Marty Renti musiała się druga Marty Renti znaleźć. Jak to nie kula lodu zaraz przy tym, przy nagrzewaczu w saunie, to teraz losowo sobie robi dodatkowe kółka na skuterze, tak o.
Strzałą. Możesz kupić z instrukcji za dwieście złotych, wybieraj. Tracisz czas, czas tyka, leci czas cały czas.
Dobra, tam, chłopie, to twój odcinek często.
<laughs>
Dobra, poczekajcie, bo ta Machunik to pomału b- b- przebija Martirent i ona tak specjalnie robi, ja nigdy nie widziałem, no bo każdy wie, jak z łuku strzelać, tak mi się wydaje, no bo we wszyscy, wszystkich filmach, jakieś Hunger Gamesy czy coś, no tam każdy strzelał z łuku. Ona nie oglądała takich rzeczy, nie wie, no, no jakby, ja też nigdy nie strzelałem chyba z łuku, ale wydaje mi się, że prędzej bym wiedział, jak to wygląda, niż jakieś dotykanie tej strzały jakoś tak dziwnie.
Pewną historię, jakbyś chciał.
Trafione.
Trafiłeś, zapraszam.
Zajebiście.
No póki co, no naprawdę tylko chyba Machunik wyszła na taką sabotażystkę lekką. Podczas tego wszystkiego wiadomo, że oni teraz nie pokazują wszystkich zadań, więc na przykład mogli pokazać sabotażysty te dobre zadania, że było pod kamerę, że oni niby nie są sabotażystami, a potem mogli sobie iść i herbatkę na przykład z Szumim na przykład zaparzyć, nie? Jest taka możliwość, ale póki co Gimper i Prawo Marcina clear wyglądają, no każdy dosłownie oprócz Machunik.
O, coraz bliżej, coraz bliżej.
Nie no, Patec szuka tego pod gałęziami, nie no.
Coraz... Dobrze, dobrze, dobrze jest! Ale gorąco! Ale parzy! Ło! Na, na, na pewno nie stoję przy tym, na pewno przy tym nie stoję.
Nie no, ale że Patec jako jedyny dał się nabrać na tego Glęca, który mówił, że ta broń jest gdzieś schowana w lesie, to akurat mi zaśmierdziało trochę, no bo nie spodziewałem się, że to akurat Patec będzie tym, co się da nabrać.
Jak się czujesz w roli szkodnika, Glencusiu, mój drogi?
Stary, fajnie, nie? Możesz częściej mnie zapraszać. Fajnie.
Glencu przybiera różnych form na swoim kanale Glencu, wbijajcie koniecznie do niego.
Ja rozumiem, fajny, naprawdę fajny program wymyślił, ale <laughs> w każdym programie musimy, musi być bingo, nie? Musi być reklama koszulek, musi być to, że Rezi dobija sześć milionów, więc trzeba go subować i musi być reklama jednego z jego minionków. Jakby no, no kumam, no rozumiem, no to kosztowało i musi się jakoś dodatkowo zwrócić, ale no nie wiem, wątpię, że ktokolwiek będzie chciał subskrybować Glęca albo tego Oskiego całego po tym, jak go reklamuje w taki sposób.
Nie zabrałeś rzutek! Gdzie masz rzucać? Masz rzutki ze sobą? Masz, masz rzutki?
Siema, siema, tam będą.
Nie, nie, musi mieć broń! Musi mieć czym rzucać! Nie ma tutaj niczego! Ej, ej, skąd ty o takie rzeczy wiesz?
Czyli jednak i Góral, i Patecki? Nie wiem, no ja bym po tym zweryfikował, bo to jest dość proste do zweryfikowania, no bo od początku wiadomo, że oni przeszkadzają i nie ma co ich się słuchać w ogóle. Chłop ci mówi, żebyś wracał do poprzedniego stanowiska, no to wiesz o tym, że tego nie robi. Ale wiadomo, w emocjach wszystko jest możliwe, no i oceniamy w sumie po failach, bo albo ktoś może failować, albo może specjalnie udawać, że failuje, nie?
Kaś ta rękawiczka zgubił. O! Okej, przy siekierkach. tysiąc złotych, dziękuję.
A dobra, to już Rezi naciąga, bo wie, że żadnego sabotażysty nie zostało i dlatego czym więcej im hajsu ściągnie, to więcej dla siebie zostawia i specjalnie takich pyta, podchwytuje i tak dalej. A to samo było w sobie poprzednim sabotażyście, to akurat śmieszne było czasem.
Wygranych tej konkurencji. Numer jeden. Należy się dla...
Pateca! Gratulacje! Na
Ej, no dobra, czyli Patecki naprawdę nie jest sabot... No to ja tam nie widzę w ogóle żadnego sabotażysty. Machunik bym tylko wywalił jak Marty Renti, po prostu nie, że irytuje, tylko dlatego, że obciąża bardzo grupę swoim brakiem umiejętności. Ale z drugiej strony, jak ktoś gra pod endgame, no to lepiej zostawić taką Machunik, która wiadomo, że w finale sobie zbyt dobrze nie poradzi. A?
Drugi czas należy się dla Górala! Brawa!
Serio? Przy trzech trafieniach to mega.
To mega.
I teraz pytanie, no bo wiadomo, że można jeszcze z innej beczki do tego podejść. To wszystko zależy od nastawienia tych uczestników, no bo teraz można powiedzieć, że oni specjalnie tak tryhardowali Patecki i Góral, dlatego, że są sabotażystami i wiecie, jedno zadanie dobrze zrobili, czy coś takiego.
Trafioną miałem za pierwszym razu razem.
Ja praktycznie też.
Nie miałem żadnego drugiego strzału.
Może gdzieś tam, wiesz, jak były komplikacje w zadaniach, że szponcili, to to zabierało czas.
Ale wiecie, Ale wiecie, o co chodzi?
Ale ja, ja nie straciłem ja, tak To mega dziwne.
Ja w ogóle nie rozmawiałem, ja, ja, ja tylko jak wsiadłem
Ej, no to może chodziło o to, żeby jak najdłużej może robić te zadania. Czy, czy, czy o co tu chodziło w sumie? No jakby nie patrzeć faktycznie, Gimper i ten prawo Marcina od razu dosłownie robili to, przynajmniej tak to wyglądało, a może prawo Marcina i Gimper faktycznie są sab- Nie ma, nie ma szans, nie, to są moje pewniaczki.
Namąciła, Patec troszkę rozpraszał uczestników, którzy mieli siedzieć cicho, a wiadomo, za odzywanie się była kara, także z tego zadania najbardziej on jest podejrzany. I Góral, który również, wiedząc, że ma się nie odzywać, odezwał się dwukrotnie i straciliśmy przez niego tysiąc złotych z puli.
No w sumie to by było mądre ze strony Pateca, jeżeli by był sabotażystą, że on będzie po prostu w taki sposób nadrabiał pieniądze dla sabotażystów, że prowokował ich jakoś, żeby gadali, a samo zadanie w sobie zrobił bardzo szybko. No i jest taka możliwość. Przykro mi strasznie, że nie ma Marty Renti, no bo tak to była zawsze łatwy dla mnie hit, nie? Że no dobra, walcie do Marty Renti, bo wiadomo, że ona albo jest zła, albo ten... A teraz to chyba Machunik, muszę powiedzieć.
Dlatego ja uważam, że fajnie by było zostać razem. Ty byś mogła Karolinę e, przekabacać, żeby była z nami, a później ją wydupcymy <laughs> i zostaniemy w czwórkę. To jest...
I przysięgam, że twoja sytuacja by była o wiele lepsza, gdybyś nie, teraz tego nie powiedział, co powiedziałeś.
Nie no, Patecki, ja jeszcze wycięłem, ale on, on perfidnie powiedział, no, prawo Marcina i Gimper, to coś tam mówią o tobie leciutko, nie? No bo wiadomo, że będą gadać o niej, no bo ona ma najgorszy czas i teraz ewidentnie chce zmanipulować tym, że tak to powiem ładnie, dla, z szacunkiem do niej, na, na najsłabsze ogniwo to Machunik, no i łatwo z nią zmanipulować, pewnie Patec tak pomyślał, ale ona się nie dała.
Męcony, nie? Oni hachmęcą. Masakra, jak oni mogą tak hachmęcić?
Ale dobrze, że my jesteśmy z tobą i możemy czuć się bezpieczni. Na pewno nam dobrze wskażesz, na kogo zagłosować.
Aha. Gimper i e, prawo Marcina.
Przepraszam, ja już nie mogę wytrzymać.
Gimper i prawo Marcina.
Pików.
<laughs> Ale super, bo już w kolejnym odcinku chyba się dowiemy, kto jest sabotażystą, nie? Chyba, chyba tak będzie, to fajnie, to fajnie, ja się nie mogę doczekać, w poniedziałek, widzowie. Bo jeżeli Patec był perfidnym takim sabotażystą, to szapoba dla niego i tak.
Jesteś z nami? Z kim? Ze mną?
Z Góralem, z Julką i z Karoliną do momentu. Czy wchodzisz w to?
Ale ten Patec kręci, nie? On tak, <laughs> on tak kręci.
Sojusz może się lekko rozpadać. Robię co mogę, ale no nie wiem jak to będzie, nie? Jeszcze coś tam postaram się namącić. Obawiam się, że to może być już mój ostatni dzień tutaj. Też w sumie też tak wczoraj myślałem. No zobaczymy, nie?
No ci, co mieli trzy najlepsze czasy, no to w sumie... Ej, be, może on wiedział, że jest sabotażystą i za najlepszy czas dostanie kartę i ta karta może coś zmienić, bo Patec ma jakąś kartę prawdopodobnie za to, że był top trzy.
Jeszcze jest napisane, czy tylko flaga? To już jest dla mnie.
Flaga.
A, to jest to samo, co Oski chyba dostał. Nie, ten, ten dostał. Ten TikToker, no nie pamiętam jak on się nazywa. Michu chyba? Chyba tak. No to on dostał tą flagę i Rez za chwilę wbije w makietę i dzięki temu będzie miał podpowiedź, gdzie szukać, nie wiem, jakieś może zadanie podczas final, finału.
Flaga.
Flaga.
No i co to daje?
Nie no, Patecki nie może dostać flagi, bo go na pewno wywalą. Dajcie mu jakiś immunitet czy coś, no Rezi. Wszystko jest w twoich rękach, a nie te flagi walone.
Skąd wiesz, co to jest?
No już gadaliśmy, wiesz.
Już gadają?
Tak, my, my liczyliśmy na jakieś, wiesz...
I wiesz, co to jest, czy nie?
Jedna z trzech lokacji finału.
No i R I P, no, bardzo fajny był Patec jako dodatek tutaj do programu, bardzo fajnie, że tak długo przetrwał. Szkoda, że nie będzie go w finale, tylko będzie dwóch tryhardów, czyli Prawo Marcina i Gimper, czyli jeden z nich po prostu wygra, tak mi się wydaje, całego sabotażystę, ale mogą zaskoczyć, na przykład Góral nagle wygra, kto wie. Ale w sumie dla Gimpera i Prawo Marcina, jak oni będą grać dwieście I Q, już przestają myśleć o tym, kto jest sabotażystą, bo i tak wiedzą, kogo wywalać, no to lepiej wywalić na przykład, mi się wydaje, tego Górala. No bo on prędzej może niż taka Julia Machunik na przykład, tak mi się wydaje, jeżeli to będzie jakiś tutaj... No nie, no nie chcę być niemiły dla niej, ale logiczne myślenie na przykład. <laughs>
Nie powiesz i dasz gdzieś indziej, bo tych dziur jest więcej. Decyzja należy do ciebie.
Zostawię tą flagę.
Dobrze.
Była tu.
Możesz sobie potem telefonem sprawdzić, co to są za miejsca, możesz sobie przygotować się. Jutro jest finał, życzę ci, żebyś w nim był. Dzięki.
No póki co każdy kłamie z lokalizacjami tego finału, ale w sumie Rezi to jest totalnie bez sensu. W sensie to, to, to jest tylko mówienie jakby jednej osobie, gdzie to jest, bo tak na dobrą sprawę wiadomo, że nikt tam się nie podzieli, nawet jeżeli każdy jest uczestnikiem, no to i tak nie powiedzą drugiej osobie, gdzie jest jakby lokalizacja finału jedna z czterech, no bo każdy chce wygrać, bo nie wygrywa grupa, tylko wygrywa jedna osoba, co jest minusem w tym programie w sumie.
Etapie nie uważałem, że moglibyście w jakiś sposób nas sabotować.
W sensie ja uważam, że jeżeli jest sabotażysta w grze, to y, jest to Patec lub Góral.
Podejdź.
Ciekawe, czy tu już Gimper myśli bardziej pod kątem tego, żeby wygrać finał po prostu i wiadomo, że pod względem fizycznym Gimper raczej będzie najsilniejszy i Góral, więc jak wywali Górala, no to będzie dla niego łatwiej, jeżeli jakieś fizyczne na przykład zadania będą w finale, więc ciekawe, czy pod tym względem myśli, czy faktycznie szuka sabotażysty dalej, bo wątpię.
A dlaczego ją ruszyłeś?
Yy, bo pomyślałem, że wam powiem, bo po prostu uważam, że mogę osobom, które nie zagłosują na mnie, powiedzieć, gdzie...
Pozmieniany kącik jest.
Yy...
Ale przecież i tak tego nie zrobisz.
Czyli bite jest moje, mój czubek nie jest bity.
Po, zrobię, zrobię, bo ja, ja hachmęcę, ale jestem uczciwym hachmęciarzem.
A to mądre, mądre Patecki, kolejna zagrywka, ludzie tutaj nie chcą iść na sojusz, ewidentnie widzi, że mu się to nie sprawdzi, więc przynajmniej wykorzystał to w jakiś sposób, żeby ludzie na niego nie zagłosowali, a i wydaje mi się, że i tak zagłosują, bo mu nie zaufają, że mu po im poda.
Ja bym chciał powiedzieć mojej sekcie. W sumie tak sobie posta- postanowiłem, że w sumie chciałbym wam wszystkim powiedzieć to, bo w sumie wam ufam. Wolałbym, żebyście nie mówili innym. Julce zaraz powiem.
A tu skubany jeszcze na emocje wychodzi, przecież Patec mi powiedział prawdziwą lokalizację finałową, więc na pewno nie jest sabotażystą, chce dobrze dla mnie, chce mi pomóc, no to na niego nie zagłosuje, pewnie on tak już myśli.
No ja nie jestem specjalistą w quizach, familiadach i tego typu rzeczy, więc zapraszam gościa specjalnego!
Nie, nie, nie.
Nie, czekaj. To on. Siema. Witam serdecznie.
O, jednak w plotkarach ja dobrze potem zgadłem, że to chyba chodziło o Multiego, bo on tam mówił, że to był gość, który był bardzo oczekiwany. No i Multi jest. Ale nie w takim sensie miał być w sabotażyście. Multi miał być w sabotażyście jako uczestnik, a nie jako gość specjalny, no do jasnej ciasnej. No ale nahypował, nahypował na kolejny odcinek, bo już widzę, że się kończy chyba.
Jedno jest pewne, dzień czwarty przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. Kto tak naprawdę sabotuje? Kto tylko gra pod przykrywką? To dopiero początek prawdziwego chaosu.
No, koniec, koniec. No dobra, faktycznie kolejny odcinek będzie dość ciekawy, bo to już będzie finał, ten ostatni odcinek, tak mi się wydaje. Jakiś quiz ma być, no nie wiem, no jakiś immunitet by musiał Patec dostać, ale zgaduję, że Pateca wywalą, no i może Górala wywalą, no bo faktycznie Gimper i Prawo Marcina zrobią jakiś team, jakieś manipulacje tych dziewczyn, żeby na niego zagłosowały. Zobaczymy, co przyniesie czas. Ja się z wami żegnam, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie, oglądajcie się jutro i na razie.